Witam Cię wszystkich bardzo serdecznie. Gdzie jesteśmy i o czym dzisiejsza opowieść będzie? Jesteśmy na terenie naszego gorzowskiego szpitala psychiatrycznego na ulicy Walczaka. Widzimy te stare mury, które mnie otaczają. Tak, to są pozostałości najstarszej części naszego szpitala psychiatrycznego. Dlaczego dzisiaj będziemy robić film na terenie szpitala psychiatrycznego? O, dzisiaj będzie, będzie grubo. Dzisiaj opowiem historię pewnego faceta, któremu wydawało się, że pamięta wszystko z ostatnich dwunastu tysięcy lat. Facet leczył się tutaj, ale widocznie słabo go wyleczyli. Będzie o symbolach nazistowskich, o S S i ich religii. Zapraszam, będzie ciekawie.
Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic tu się nie skryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa!
Główny bohater dzisiejszej opowieści nazywa się Karl Wilgut i urodził się w Austrii w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym w rodzinie wojskowych. Tak, jego przodkowie, wszyscy tam ojciec, dziadek, pradziadek, wszyscy byli wojskowymi, y, austriackimi, a później austro-węgierskimi i w takich tradycjach on również się wychował. Y, Pierwsza wojna światowa zastała go już w randze oficera i do końca pierwszej wojny światowej dochrapał się rangi aż pułkownika i jako pułkownik został zwolniony do, nie wiem, czy to powiedzieć rezerwa, czy po prostu przeszedł już na taką wojskową emeryturę, gdyż, y, nawet już w wojsku austro-węgierskim zaczęto zauważać, że coś z tym gościem jest nie do końca w porządku. Coś tam pod kopułką mu już, y, nie gra za bardzo, gdzieś te styki mu już nie łączyły. W każdym bądź razie został zwolniony, y, w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, do rezerwy sobie poszedł i od tego czasu stan jego zaczął się, y, pogarszać. Powoli, powoli, powoli. Facet dawał w szyję, miał problemy alkoholowe i pewno te problemy alkoholowe nawarstwiły to wszystko, że, y, stan jego zaczął się pogarszać. Tak się zaczął pogarszać, że aż w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim jego żona, y, zrobiła, a jego żona miała dosyć, dos-, dosyć duże wpływy, bo też była z takiej rodziny wojskowej, jego, jej ojcie, ojcem był generał, wpłynęła na to, że umieszczono go w zakładzie psychiatrycznym. Początkowo na terenie Austrii, ale ona się wstydziła trochę jednak, y, tego swojego męża i przeniosła go do zakładu leczenia p-, psychiatrycznego daleko, daleko, daleko na północ, aż do Landsbergu nad Wartą, czyli naszego Gorzowa.
Gorzów cały czas nie przestaje mnie zaskakiwać. W taki oto sposób Karl Wilgut trafia do naszego miasta, zwanego wówczas Landsbergiem nad Wartą, do zakładu psychiatrycznego tu u nas, na którego terenie się teraz znajdujemy. Trafia do tego zakładu z jakimi objawami? U, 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 objawami dosyć poważnymi, bo to tak schizofrenia była, jakieś takie napady szału miał, chyba też i, i padaczka alkoholowa, bo facet, jak już wspominałem, dawał sobie w szyję i różnego rodzaju obsesje, różnego rodzaju manie. To wszystko nawarstwiało się na nim, nawarstwiało i być może skończyłby jako jeden z wielu takich dziwnych maniaków, którzy krążą po świecie i opowiadają dziwne rzeczy, a on miał o czym dziwnym opowiadać, gdyż on cały czas twierdził, że jego pamięć sięga dwunastu tysięcy lat i jest bezpośrednim potomkiem królów germańskich, takich jakichś pradawnych, sprzed iluś tam tysięcy lat, no, a on jest tym takim żywym wcieleniem tych królów germańskich. No tak, tak, śmigło facetowi urwało dosyć potężnie i poleciał gdzieś w inną galaktykę. W normalnym świecie to może by się jakoś to wszystko udało. No, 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 świrów, czego jak świrów, czego jak czego, ale świrów to nigdy nie brakowało i nie będzie brakować. Ale niestety pech był taki, że on z tego psychiatryka wziął i uciekł. Czasami mu gdzieś spotkałem opisy, że został wypisany, ale też spotkałem opisy, że wziął i, po, po, wziął i uciekł po prostu z tego psychiatryka. No i trafił na pewnego faceta, który był groźny, który w zasadzie rzutuje na historię świata, a historię drugiej wojny światowej szczególnie. Zaraz opowiem, co było dalej. Pułkownik Wilgut ucieka z Landsberga, właściwie ze szpitala psychiatrycznego w Landsbergu i nie ucieka do Austrii, gdyż podejrzewa, że rodzina żony chwyciłaby go, zapięła w kaftanik i z powrotem odprowadziła do jakiegoś zakładu takiego zamkniętego. Ucieka do Niemiec. I to jest nieszczęście dla całego świata, gdyż on w tych Niemczech w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim spotyka Heinricha Himmlera. Kim był Himmler? Wszyscy doskonale wiemy. To druga po Hitlerze postać chyba w nazistowskich Niemczech. Facet, który wymyślił obozy śmierci, obozy koncentracyjne, całą tą dziwną eksterminację narodów nieniemieckich, cały ten ich rasizm, całą tą ich zwariowaną Ideologię graniczącą czasami z religią, tak, bo facet, Himmler, postanowił wymyślić całkiem nową religię. Natrafiając na takiego drugiego świra jak Wilgut, a, trafili do siebie idealnie. Czubek trafił na czubka i stworzyli coś piekielnego. Co stworzyli? Ideologię śmierci. Ideologię, która miała wprowadzić do tego, żeby nad światem zapanowała jedna czysta aryjska rasa. Co to była rasa Arianów? He, ci Arianowie żyli ileś tam tysięcy lat temu na ziemi, wówczas świeciły trzy słońca, a po ziemi kroczyły olbrzymy, czyli te Ariani. W ogóle nikt normalny nawet nie zastanowiłby się nad tym odrobinkę, ale Himmler jak najbardziej łykał to, co mu opowiada Wilgut, jak kluski. Łykał to jak kluski i podkręcał jeszcze do tego, a miał władzę. A miał władzę. Wilgut zapisuje się do partii nazistowskiej, szybko tam awansuje, awansuje i awansuje, ale że facet miał dosyć duże problemy psychiczne, jego podwładni go nie cierpieli, budził zazdrość i nienawiść. Oficerowie, którymi on dowodził, którzy, którzy, którzy mu podlegali, zaczęli szukać na niego haka i w końcu znaleźli. A jego podwładni oraz konkurencja, szukając na niego haka, w końcu dokopali się do tego, że facet był leczony psychicznie, że przebywał w ośrodkach zamkniętych dla czubków. I to oczywiście szybciutko gdzieś tam trzepnęli Himmlerowi. Sprawa zaczyna, zaczęła nabierać rozgłosu i Himmler nie mógł sobie pozwolić na to, żeby jego czołowym propagandzistą, jego Rasputinem, tak, bo Wilgut był nazywany Rasputinem Himmlera, takie miał stanowisko, podobno był takim złym duchem Hitler, Himmlera. Nie wiem, czy Himmler mógł mieć złego ducha, oprócz swojego własnego, ale widocznie jeszcze mu brakowało zło, tej, tej nienawiści, tej złości i musiał jeszcze mieć pomocnika jakiegoś takiego całkiem zwariowanego. W każdym razie on był nazywany Rasputinem Himmlera. Wszystko, co złe, było podpowiadane przez Wilguta. Tak, takie chodziły, chodziły, krążyły takie opowieści. W każdym bądź razie Himmler nie mógł sobie pozwolić na to, żeby jego prawa ręka, jego główny ideolog taki był czubkiem, który spędził kilka lat w zakładzie psychiatrycznym.
W, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym został odsunięty od władzy i Himmler zrobił wszystko, żeby świat o nim zapomniał. Nic mu się nie stało. Wilgut przeżył wojnę, zmarł w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym gdzieś w Niemczech, całkowicie zapomniany. Natomiast co zrobił złego, to już mu zostało. Facet wymyślił między innymi runy S S. Takie błyskawice S S. Każdy to doskonale kojarzy, jak wygląda symbol S S. Mało tego, wymyślił coś takiego jak pierścień Totenkopf, czyli trupia czaszka. To był taki specjalny pierścień z trupią czachą, z runami, z symbolami runicznymi, tymi właśnie pragermańskimi, tymi ariańskimi. To wszystko miało jakieś podstawy historyczne. Te runy, które on dostosowywał do ideologii nazistowskiej, to miały podstawy hi- historyczne, ale były podkręcone, podśrubowane tak, aby pasowały do tego wariactwa, które wtedy w trzeciej Rzeszy całkowicie panowało. Nie tylko w trzeciej Rzeszy, bo takie symbole nazistowskie, takie jakieś neopogańskie rozprzestrzeniły się w całej Europie. No a człowiek, który te wszystkie symbole wymyślił, wymyślił również takich, jak należy, jak ma przebiegać ślub esesmanów, jak ma, jak należy przebie-, ma, ma przebiegać obrzędki pogrzebowe dla esesmanów i tak dalej, i tak dalej. Wprowadził całą taką, <laughs> ha, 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 taką mistyczną otoczkę do tego szaleństwa. Ten człowiek leczył się w naszym gorzowskim szpitalu właśnie tutaj i być może spacerował po tych trawnikach tutaj, myśląc o tym, o czym on sobie mógł myśleć taki gościu. Nie wiem, o czym sobie mógł myśleć, ale strach <laughs> nawet przewidywać, co mu tutaj na tych trawniczkach, kiedy on tu spacerował, wpadało do głowy. Gorzów jest miastem, które cały czas mnie zask- zaskakuje. A mam nadzieję, że ta historia wszystkim się spodobała. Zapraszam na Tajemnice Gorzowa. Proszę dawać łapkę w górę, proszę dawać subskrypcję cały czas. Około sześćdziesiąt procent oglądalności na moim kanale to są osoby, które nie mają subskrypcji. Proszę wcisnąć subskrybę. No a jak ktoś czuje się finansowo, bez możliwość finansowego wsparcia Tajemnic Gorzowa, to zapraszam. Na dole jest pod opisem yy, Jak to można zrobić? Aha, a jak nie chcesz wspierać finansowo, bo nie czujesz się na siłach, to chociaż nie wyłączaj reklam. Yy, za oglądnięcie reklam do końca mam jeden grosz <laughs> więcej. Zapraszam na tajemnicę Gorzowa.
Ten film możecie Państwo zobaczyć dzięki naszej inwencji twórczej. Materiał powstał z własnych środków, bez wsparcia naszego miasta Gorzowa Wielkopolskiego.